O, pięknie pachnie.
No mówię, bardzo fajnie pachnie.
Ale tutaj bym raczej nie kupiła kolarki, jak już to w MediaMarkt.
No. <laughs>
To jest coś ciekawego. Wyciskacz, do, wyciągacz wągrów. To jest rzecz, którą, którą możemy polecić, bo jeżeli się nauczy z tym obsługiwać, to jest bardzo fajna rzecz i się szybko tym naprawdę maluje. Ale to nie dla mnie, bo ja muszę mieć przypalony popcorn. <laughs>
Bananowy, czekoladowy też chcesz, czy nie? Bananowy, tak?
Ja nie chcę żadnego. Ja nie wiem, dlaczego ty mi chcesz...
Ty zawsze jesz to.
Ja, Grzesiu, ja teraz zjadłam ten, ten...
No zjadłaś ostatnio.
Ja go zjadłam, ale ostatni chyba rok w ogóle nie jadłam, więc nie wiem, skąd ty to bierzesz, że jadłam.
No ale chcesz, chcesz to?
Nie.
Nie. No ale ja wezmę.
Dla siebie weźmiesz?
Może zjesz. Echt bio. Freilenta.
Zobacz, czy jest zerówka na początku.
Tak, zero.
Dobra, no to może być. A tuńczyk mm, w oleju.
A, no właśnie, no, no mogłabyś wziąć i zrobić jakąś pastę rybką.
Nie będę pasty robić.
No weź zrób, weź od razu więcej. Kochanie, weź zrób pastę. Zrób pastę, nie bądź taka. <laughs>
Dzisiaj chciałabym Wam pokazać kilka moich zdobyczy z AliExpress, które mogę Wam polecić, które są fajne i mam, niektóre mam już od dłuższego czasu, a kilka rzeczy przyszło niedawno, albo nawet jedną paczuszkę mam, która jest w ogóle nierozpakowana i zaraz sobie ją otworzymy. Także zapraszam do oglądania. Kolczyki jednak. Myślałam, że pierścionki wydawał... Ale czekajcie, coś tu jeszcze jest. A nie, to ta folia była tak zawinięta, że wydawało mi się pod palcami, że tutaj są pierścionki. Mamy wiszące kolczyki. Ja Wam nie będę w tym momencie podawała cen tych rzeczy, bo ja muszę je wszystkie wyszukać w mojej długiej liście zamówień na AliExpress i wtedy Wam podlinkuję pod filmikiem. Jak Wam się będzie coś podobało, to możecie sobie tam sprawdzić, ile kosztowało. Przesyłka trwa, przy, przynajmniej tutaj do Austrii, mniej więcej trzy tygodnie w normalnym okresie, ale w tej chwili przedłużało się, także niektóre, na przykład ta paczuszka to chyba była zamówiona, znaczy te kolczyki chyba zamówiłam w listopadzie, a już mamy koniec lutego, więc teraz przegięli. <laughs> Ja myślałam na zdjęciu, że to są po prostu poprzyklejane takie, wiecie, diamenciki, coś a la Swarovski, ale to jest jakieś dziwne tworzywo. Można to nawet wygiąć. Tak. Tam w środku jest jakiś drucik i na to poprzyklejane jest jakieś tworzywo takie, nie wiem jak to określić. Ta druga para kolczyków jest taka sama, tylko w innym kolorze.
Tutaj widzę, że te kolczyki mają lekko wygięte te pętelki, ale to można wyprostować, bo tak jak mówię, one są takie mięciutkie pod palcami, że można to skorygować. To nie jest może jakaś bardzo trwała biżuteria, tak jak ze srebra czy złota, ale wiecie, to są groszowe sprawy, więc no, nie można też się nie wiadomo czego spodziewać. Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, są wkrętki. Takie malutkie czarne serduszka. Tak jak widzicie w tej chwili na zbliżeniu, te kolczyki w środku nie są wypukłe, tylko lekko wklęsłe. Teraz pokażę Wam wiszące kolczyki. Mam je w dwóch kolorach, srebrne i złote, pieniążki. Ja już je miałam ubrane na którymś filmiku. Chyba miałam te złote ubrane. Tak mi się wydaje, że miałam te już ubrane na filmiku. Takie złote pieniążki. Mam jeszcze drugą parę w kolorze srebrnym. Ja od jakiegoś czasu nie noszę już ciężkich kolczyków, tak jak kiedyś, bo tak mi się wydaje, że mi się tutaj skóra na uszach tak brzydko naciąga. Już nie jest taka jędrna, jak była kiedyś. No wiecie, czterdzieści, prawie czterdzieści dziewięć lat robi swoje. <laughs> Więc w tej chwili raczej stawiam na takie lżejsze kolczyki i one są leciutkie, także nie musicie się obawiać, jeżeli macie ten sam problem co ja. Teraz pokażę Wam jeszcze dwa pierścioneczki, które sobie zamówiłam. To jest pierścionek w kolorze różowego złota. Zaraz Wam pokażę na zbliżeniu, jak on wygląda. Z malutką cyrkonią. Cyrkonia w tym pierścionku jest schowana w środku, więc ona nie wystaje, nie haczy. Bardzo delikatny pierścioneczek, można sobie łączyć z innymi. Super. Drugi pierścionek, który chciałabym Wam polecić, jest w kolorze srebrnym. Tutaj ma cyrkonię i tutaj ma jeszcze kolorowe kamyczki po bokach. Zaraz też pokażę Wam na zbliżeniu. Tak. Tutaj ma różnokolorowe kamyczki. Widzę czerwony, żółty, niebieski, zielony, fioletowy i jeszcze jakiś, którego nie, tu <laughs> jeszcze jakiś, którego już nie mogę dojrzeć. No. W każdym razie Wam bardzo polecam. Linki znajdziecie pod filmikiem. Ostatnią rzeczą, którą chciałabym Wam jeszcze dzisiaj pokazać, jest opaska do włosów dla sroczek. <laughs> Dlatego, że jest wyklejana różnokolorowymi kamykami. Bardzo się błyszczy w świetle, nie wiem, czy tutaj widać. Tu od wewnętrznej strony jest pokryta materiałem. Ja kilka lat temu chodziłam na kurs tańca brzucha, belly dance to się nazywa.
To jest taki orientalny taniec, fajna muzyka, bardzo kobiece ruchy, super sprawa, polecam. I, i chciałabym w tym roku, chciałam w tym roku kontynuować, ale ze względu znowu na tą sytuację, która jest obecnie, wszystkie kursy są wstrzymane. No i właśnie ze względu na, na ten taniec sobie kupiłam też tą opaskę, bo stroje są piękne, chusty są kolorowe. Właściwie te, te kolczyki z pieniążkami też kupiłam pod kątem właśnie tych kursów. Jeżeli Wam się ten filmik spodobał i jest interesujący dla Was ten temat, to proszę dajcie mi znać w komentarzu, żebym wiedziała, czy takie filmiki mają sens, czy, czy warto, żebym poświęcała czas na to, bo może powinnam nakręcić coś innego, co Was interesuje. No bardzo, bardzo bym się cieszyła, jeżeli zostaniecie stałymi widzami na naszym kanale i będziecie oglądać kolejne filmy, bo tematyka jest bardzo różna, ale, ale chyba to robi właśnie ciekawym ten kanał, że i, i haule są, i jakieś wspomnienia, bo my już tutaj bardzo długo mieszkamy w Austrii. Ja mieszkałam dwadzieścia lat, Grzesiek mieszka trzydzieści pięć, więc przeszliśmy tutaj bardzo dużo i dobrych, i, i złych chwil i chcielibyśmy troszkę powspominać na tych filmikach, żeby zostawić sobie pamiątkę na kolejne lata, bo bardzo żałujemy, że nie robiliśmy tego wcześniej, kiedy mieliśmy tyle zmian w życiu i po prostu można by było książki napisać. No, ale postanowiliśmy zacząć to teraz robić. No i będzie nam bardzo miło, jeżeli u nas zostaniecie na kanale. U mnie pierwsze lody w tym roku. A jak u Was? <laughs> Stracciatella truskawka, cappuccino i nocciolone. To są mieszane orzeszki.